Siema. Dzisiaj przyspawam już finalnie ten panel, który wykonywałem wcześniej. Przygotowałem sobie pod spawy, lekko obszlifowałem, żeby mi się lepiej spawało. No i co, trzeba się zabrać do roboty. Pospawam i pokażę Wam efekt końcowy tego zabiegu. Nie ma sensu, żebym pokazywał, jak spawam, bo to ani ciekawe. Także biorę się za robotę. Jak zrobię, to zademonstruję efekt finalny. Siemanko. Tamtą stronę zdążyłem pospawać. Cały panel mam obspawany. Wstępnie zakonserwowałem sobie go farbą, podkładem antykorozyjnym, żeby do czasu, kiedy coś więcej będę robił, żeby mi tam nic nie korodowało. Mam w miarę to wszystko obspawane, tam jakieś detale zostały, ale to i tak tam będę musiał pouzupełniać spawy, ale generalnie jest to już dosyć mocno przyspawane. Wygląda tak, jak widzicie, całkiem chyba nieźle. Teraz biorę się tu za drugą stronę. Muszę tu oczyścić najpierw ten stary panel, wyciąć go, żebym mógł sobie już robić wzór na drugą stronę, bo niestety jest nieco inny niż z tamtej strony, bo tam nadkole jest w trochę innym kształcie niż to z tej strony, ono jest niższe, trochę inaczej wyprofilowane. No i <clears throat> żeby wyczyścić ten profil, muszę tutaj światełko, muszę tutaj spawy, w sensie zgrzewy rozwiercić. I tak na początku robiłem to w taki sposób, że rozwiercałem je takim rozwiertakiem. Zaznaczałem sobie po prostu miejsca i rozwiercałem. Teraz podejrzałem u jednego gościa, że robi to trochę w inny sposób. Mianowicie najpierw nawierca sobie to takim małym wiertełkiem. Te punkty dokładnie jest dużo łatwiej trafić środek tego zgrzewu. No i dzięki temu później tym dużym rozwiertakiem jest dużo lepsze prowadzenie i nie ucieka na boki i szybciej tak naprawdę rozwierca się ta miejsca, nie powodując zaginania. No wiadomo, tutaj ten element zostaje i teoretycznie powinienem rozwiercać to od tamtej strony, żeby tego nie przewiercać, ale niestety tam mam bardzo słabe dojście i w związku z tymi wszystkimi wzmocnieniami, no dlatego postanowiłem, że będę to robił od tej strony. No co, no zaspawam to później, obszlifuję i nie powinno być śladu po tym. No ale mówię, generalnie bardzo fajny sposób, szybszy, może uda mi się go pokazać na filmie, to zobaczyć, jak to wygląda. Warto mieć też ostre wiertło, bo niestety to nie idzie tak dobrze wtedy. Duże wiertła się zdecydowanie lepiej ostrzy, bo widać końcówki i odpowiednie miejsce widać, które ostrzymy, a tu niestety przy takich małych średnicach to trochę na czuja jest, ale myślę, że będzie dużo lepiej. O, cyk. O, nie zawsze jest to takie proste, ale mimo wszystko jest dużo łatwiej takim małym wiertłem utrzymać środek tego miejsca, które chcemy rozwiercić. Bo duży rozwiertak niby ma tutaj prowadzenie na końcu, ale to mimo wszystko jest tak duża średnica, że jak gdzieś bokiem złapie, to zaraz ucieka i niestety nie rozwierca tego, co byśmy chcieli. Cyk i gotowe. I następny. Tak jak mówię, bardzo, bardzo fajny, prosty sposób na to, żeby rozwiercić zgrzewy. Taki przyzwoity dosyć. Także to na razie tyle. Jak poobczyszczam, to pewnie coś jeszcze pokażę. No i tak w bardzo szybki sposób, no bo od tamtego momentu minęło, nie wiem, dosłownie może 5 minut. Elementu się pozbyłem.
Muszę tylko jeszcze pooczyszczać tutaj te miejsca od tamtej strony, żebym miał równiutko podrobienie wzoru. No i co? I będzie trzeba z karteczkami się trochę pobawić, pokleić kartoniki, żeby zrobić wzór, a później, tak jak z tamtej strony, przerzucić to na blachę i przyspawać. I wtedy myślę, że jeśli obspawam tu wszystko, cały ten boczek, tutaj mam do dokończenia jeszcze trochę spawów wzdłuż tego wzmocnienia, bo to tylko na sztukę tam w paru miejscach przyspawałem. Tutaj też muszę to jeszcze obspawać, cały ten boczek. To myślę, że będę miał na tyle zakończone, że będę mógł się częściowo pozbyć wzmocnień, przynajmniej częściowo, bo jeszcze tył zostanie cały do zrobienia. No a jak się pozbędę częściowo wzmocnień, to będę miał dużo prościej, żeby w środku tutaj cokolwiek robić, bo na razie to jakakolwiek robota tu w środku wiąże się z taką gimnastyką, że aż się odechciewa tu włazić, więc muszę dążyć do tego momentu, że będę mógł się chociaż części pozbyć, przynajmniej może tej części przedniej, gdzie już mam te wzmocnienia i raczej się to będzie już w miarę trzymało kupy, na tyle, że będę mógł się tego pozbyć. No i dobra, na razie na tyle. Jak się coś zmieni, to na pewno coś dogram. Słuchajcie, właśnie chwilę temu przyszedł do mnie kurier. Przyniósł długo oczekiwaną paczkę. Mianowicie w moim garażu przybyło nowe narzędzie. Oto i ono. Narzędzie jest to drugie, które zamówiłem. Pierwszym jest schrinker i stretcher. To chwilę wcześniej dotarło, ale chciałem poczekać, aż przyjdzie drugie, żeby się pochwalić. Do tego zdążyłem już sobie dorobić nogę, żeby móc w miarę wygodnie na tym pracować. No i mając już to urządzenie od jakiejś chwili, zdążyłem przetestować to na blaszkach wzmocnienia, które wyciąłem już wcześniej, ale chciałem poczekać, aż ta maszyna przyjdzie, bo chciałem właśnie zrobić te przetłoczenia. No i się udało. Nie jest może to jeszcze super równo, bo to był pierwszy raz testowo, no na tym to w ogóle widać, że troszkę mi zeszło, ale generalnie jestem bardzo zadowolony, bo efekt jest naprawdę dobry. Blaszka się bardzo usztywniła dzięki takim małym trzem przetłoczeniom. Dodatkowo wykonałem też na tych dwóch prostych rolkach, nie wiem, czy to będzie widać, wykonałem gięcie też.
Bo też można takie rzeczy na tym robić. No i co, jestem zadowolony z efektu. No i co, pozostało mi to teraz zamocować tam, gdzie to ma być. No a oprócz tego jeszcze będę musiał sobie zbudować do tej maszynki też jakąś nogę, bo jest niestety maszynka tylko sama, więc póki co w imadle się trzyma. Dodatkowo co do tej maszyny, jako że to jest taka dosyć niskobudżetowy sprzęt, będę musiał ją trochę zmodyfikować, bo jest powiedzmy lekko niedoskonała, bo w momencie, kiedy dociśniemy rolki do siebie, tak żeby nam już prasowało jakiś wzór na blaszce, to nie wiem, czy to będzie da się uchwycić, ale bardzo się przegina ta cała konstrukcja i pracuje straszliwie. Przez to też ciężej później się kręci, no bo te całe rolki, one się przekrzywiają i tu na tych chyba jakieś panewki są, no się blokuje lekko, jest dużo ciężej. Poza tym parę takich innych pierdółek muszę dorobić, typu tutaj zamiast używania klucza służy to do dociskania rolek. Zamiast klucza muszę sobie przyspawać jakieś pokrętło, żebym mógł to spokojnie ręką robić, a nie co chwilę szukać klucza i kombinować, jak to przełożyć. Oprócz tego do zestawu były dołączone jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jeszcze dodatkowych zestawów rolek różnych. Co prawda typy są tylko dwa, bo są rowki po prostu mniejsze lub większe. Tak samo przetłoczenia są mniejsze lub większe. No i to tyle, aczkolwiek no, możliwości są duże. Posiadając tokarkę można naprawdę dużo fajnych rzeczy na tym wykonać. Ja co prawda tokarki nie mam, ale na razie to, co mam tu w zestawie do tego, co potrzebuję aktualnie, na pewno mi to w zupełności wystarczy. Także pozostało mi działać, zbudować jakiś stojak do tego, a być może w przyszłości jeszcze pomyślę o tym, żeby zamiast pokrętła było coś automatycznego, bo jest to też mało wygodne, szczególnie, że maszynka ma tam, nie wiem, no z pół metra, nawet chyba lepiej. No powiedzmy około pół metra ma, więc jest dosyć ciężko tutaj jedną ręką kręcić, a tutaj trzymać blaszkę. No tutaj jeszcze było o tyle wygodnie, że te blaszki były w miarę małe, więc nie było problemu z tym, ale jak będzie większy element, no to będzie już ciężko tak kręcić, tym bardziej, że już po dociśnięciu rolek jest pewien opór, więc trzeba się do tego przyłożyć. No a jednocześnie trzeba też patrzeć, żeby równo prowadzić rolki po narysowanym śladzie, więc No na pewno się to przyda, ale o tym będę myślał później, jak już będę miał trochę luźniejszy czas z tym. Także no tak chciałem się pochwalić trochę, że trochę jednak musiałem przyinwestować, bo jednak nie wszystko wychodzi młotkiem tak, jakby się chciało. No da się, nie mówię, że się nie da, ale jednak jest to trochę wygodniej, a sprzęt jest powiedzmy no naprawdę w miarę tani. Na tyle tani, że mogłem sobie na niego pozwolić i na pewno mi mocno ułatwi życie. Tą maszynkę też będę musiał jeszcze przerobić, bo tutaj tak trochę że tak brzydko powiem, na pałę zbudowałem ten stojak i muszę go trochę poprawić, ale to jak już parę razy jej użyłem testowo, no to wyszło, że tak powiem, że nie jest to zbyt wygodne póki co, więc muszę to jeszcze też lekko przebudować. Dlatego też jeszcze jest w stanie surowym niepomalowane, bo na pewno to czymś pomaluję, żeby nie gniło i nie korodowało. A tak, no to co więcej mogę powiedzieć. Tu z tej strony wspawałem również rurę, obspawałem tu wszystko, przygotowałem narożnik tamten do wspawania wzmocnienia. Właśnie może Wam pokażę, o co chodzi z tym wzmocnieniem. Z tej strony będzie lepiej widać. Bo teraz tak, tutaj oryginalnie ten próg wychodził dalej i tu było wzmocnienie, które trzymało jakby, bo tu zaraz jest do podnoszenia lewarkiem. No i generalnie wzmacniało tutaj całą tą konstrukcję. Ja tego się musiałem pozbyć i to przesunąć wszystko, więc wymyśliłem coś takiego. Będzie to tutaj wspawane. Oczywiście po całej długości, nie tylko punktowo. Będzie przyspawane to mocno, no i naprawdę ta blacha na tyle się usztywniła, że no atom niemalże. Więc myślę, że tutaj zrobi dobrą robotę. Na tyle, na ile chciałem, żeby zrobiło. Później co? To chyba wcześniej pokazywałem, że tam obczyściłem tamtą stronę. Mam już szablon też gotowy cały, tylko muszę jeszcze jechać kupić blachę, bo niestety się okazało, że ten kawałek, który mam, jest trochę za mały do tego elementu, bo będzie on wykonany w całości. Ponad kolu tutaj i jeszcze kawałek tam na dole, gdzie brakuje. Także będzie to w jednym elemencie na pewno będzie przyspawane. No i tak jak też pokazywałem, będzie to tak jak tutaj. Także całkiem sympatycznie to wyszło. W miarę równo.
Jak na amatora całkiem przyzwoicie. No i tyle. Aha, no jeszcze prócz tego, co przed chwilą powiedziałem, no to zdążyłem sobie obspawać wszystkie, znaczy wszystkie, no większość rzeczy, które przepuściłem wcześniej, typu właśnie tą blachę miałem tam tylko punktowo przyłapaną, tutaj te boczne panele miałem też tylko tak punktowo lekko, mam już je też praktycznie całkowicie obspawane. No i co? I dalej będę myślał, czy pojedziemy z tyłem, czy uda mi się zrealizować plan przodu taki jak myślałem. Co prawda do tego potrzebuję pewnych elementów, ale jak się uda je znaleźć, no to wtedy będę kombinował, bo na razie, tak jak widzicie, tutaj przyłapałem sobie oryginalne to wzmocnienie, którego jakimś cudem nie wyrzuciłem i bardzo dobrze, bo być może się przyda. Tyle tylko, że jeszcze muszę za tym jakby, bo samo wspawanie tego nie jest żadnym problemem, bo to co prawda ja to trochę pogiąłem przy wyciąganiu, ale to jest wszystko do odtworzenia. Większym problemem jest to, że za tą blachą powinna być jeszcze jedna, która jest najpierw mocowana do tego pasa przedniego, tu od góry, i łączy się tak jakby w środku jeszcze pod tym z dołem, z tą półką tutaj dolną, która zasadniczo się okazało po tym, jak wstawiłem to podwozie, że raczej powinna pasować z tetetkową podłogą, także w miarę tu myślę, że aż tak wiele przeróbek z tym nie będzie, co mnie cieszy, no bo i tak jest tego cała masa. Ale generalnie chodzi o to, żeby jakby pozostać przy oryginalnej desce polówkowej i tutaj nie kombinować żadnych tam swapów desek z czegoś innego. No, bateria mi się kończy, także myślę, że na razie to tyle. Na razie.